Gramy na Maxa czas na wrażenia z bety trybu multiplayer z Call of Duty World War II, a więc druga wojna światowa. Jestem bardzo ciekawy, jaki będzie podtytuł w Polsce, czy może w ogóle będzie spolonizowane sama nazwa tej gry. Ale może wracając do tego, co najważniejsze w tym segmencie Gramy na Maxa, no to wasze wrażenia. Wiem, że Patryk wręcz zhakował grę i zdobył taki poziom, że ludzie po kilku chyba tygodniach dopiero grania w Call of Duty zdobędą taki, czyli 22 poziom. Tak więc Patryku, będziesz naszym ekspertem w studiu, ale oprócz tego w BT zagrał również...
Ja chciałem powiedzieć, że specjalnie dla takich ludzi jak Patryk podniesiono level w becie Call of Duty, bo po jednym dniu dostaliśmy komunikat, że level został podniesiony. Ja grałem w betę bardzo długo, ale mamy mieszane uczucia, a wiem, że Patrykowi się bardzo podobało.
Tak więc Patryku, zacznij od tego, jakie są zmiany w ogóle względem poprzedniej części Call of Duty, bo jeszcze ostatnio recenzowaliśmy dodatek DLC do Infinite Warfare, więc masz jakby takie troszeczkę świeże spojrzenie na to, co jest nowego, a co nie.
I to jest problem, bo nie można...
Bo niewiele się zmieniło.
Tak, to się zgadza. I w ogóle nie można rozpatrywać multiplayera pod względem drugiej wojny światowej, bo gra jest skonstruowana w taki sposób, że jakbyśmy nałożyli na to jakieś futurystyczne skórki, to to byłaby gra futurystyczna. Jeżeli byśmy nałożyli teraźniejsze, to by była teraźniejsza. I nie ma to w ogóle odniesienia do drugiej wojny światowej. Samo działanie broni, samo ich ustawienie, ale gra się fajnie.
Po pierwsze to zgodzę się z tym, co Patryk powiedział, ale w stosunku do na przykład Infinite Warfare gra jest zdecydowanie wolniejsza.
<laughs>
Brakuje oczywiście biegania po ścianach i tego typu futurystycznych elementów i w swojej rozgrywce momentami i settingu zresztą też bardzo przypomina, jeżeli ktoś grał w multiplayera do Call of Duty Black Ops i ja gdy grałem w betę, to w dużej mierze sobie przypominałem, jak grałem w Black Ops i no muszę przyznać, że jeżeli miałbym to do czegoś porównać, to zdecydowanie najbliżej tej grze do poprzedniego tytułu, ale co mnie najbardziej zdziwiło, to tryby, które pojawiły się w becie, bo chyba warto od tego zacząć, może nie od broni, ale od trybów, bo oczywiście mamy tutaj standardowy deathmatch, mamy tutaj dominację, która polega mniej więcej na tym, że zajmujemy miejsce z punktem, no i jeżeli mamy przewagę punktów, to punkty lecą do naszej drużyny, jeżeli przeciwnicy mają więcej niż my flag, więc to wtedy oni zdobywają punkty i zdobywa ten, kto osiągnie limit określony przez serwer. Jest też tryb Hardpoint, o którym warto wspomnieć może o tyle, że jest to najbardziej chaotyczny tryb i nie sprawia on za dużo przyjemności. Wygrywa w zasadzie ten, gdzie wokół niego ten punkt zdobycia się spawnuje, bo on jest jakby ruchomy przez całą grę i wtedy ta drużyna, która jest najbliżej, kampi się w tym punkcie, zabija drużynę przeciwnika i nabija sobie te punkty zwycięstwa, więc może nie za bardzo warto się specjalnie tutaj zatrzymywać, ale to, o czym warto powiedzieć, to tryb, który nazywał się Operation Breakout, o podtytule War i tam też było coś takiego, że to jest First War Mode Experience. No i <laughs> muszę przyznać, że ten tryb mnie bardzo rozbawił, ale może niech zacznie Patryk.
Tak, to jest tryb, na którym spędziłem chyba 80% grania w Call of Duty, ponieważ pokazywał nam najwięcej, bo był on złożony z czterech trybów. Pierwszy tryb to było zajęcie punktu, drugi tryb to było, trzeba było zbudować most dla czołgu, potem trzeba było podłożyć bombę, a w ostatnim trzeba było doprowadzić czołg do danego punktu, z punktu A do punktu B. I no, bardziej to jest taka karykatura drugiej wojny światowej, bym powiedział, taka zabawna karykatura, ponieważ na samej zasadzie czołgu, tak?
No bo ja muszę przyznać, że
Pchnięcie od punktu A do punktu B czołgu.
nie, bo to wygląda tak, że to jest połączenie trochę Counter-Strike'a, trochę Overwatcha, trochę Call of Duty, no bo mi się naprawdę wydawało to zabawne, że w ostatnim trybie czołg, który jedzie, można przesuwać w tył i w przód.
Tak. Mhm.
On w zasadzie nie zadaje obrażeń i wygląda to niekiedy naprawdę komicznie, bo no dlaczego to twórcy to <laughs> zrobili, że czołg sobie jeździ w tył i w przód?
Tak.
No można było w ogóle wymyślić coś innego. Akurat te budowanie mostów i bomba wcale mi nie przeszkadzało, ale całe to, co zaburzyło moją imersję, to właśnie ten czołg. I rozumiem, że można było sobie zapożyczyć pewne rzeczy z innych gier, żeby sprawić graczom przyjemność i zdaję sobie sprawę, że ten tryb bawi i może się podobać, ale mi osobiście bardzo zaburzył imersję. Ale z drugiej strony przypomniałem sobie też, że multiplayer w World at War, czyli w poprzedniej drugowojennej grze Call of Duty, też był taki nie do końca poważny, nie do końca brany na serio. Można było między innymi wziąć psa jako perka i nim sterować, a single player był bardzo poważną grą, więc też nie chcę oceniać gry singleplayerowe pod względem multiplayera.
A propos perków, czy coś tam było do sprawdzenia, jeśli chodzi o multiplayer? Czy można było coś odblokować, czy w ogóle to było zablokowane?
Do odblokowywania było naprawdę sporo rzeczy i to muszę powiedzieć, że pod tym względem gra dostarczała bardzo dużo, dużo zabawy, bo mieliśmy tych perków bodajże 18 takich perków, samych perków do postaci, że szybsze przeładowywanie, więcej granatów, etc., etc., ale jeszcze było odblokowywanie broni i każdą broń można było levelować. Czyli nabijać na nią level i w tym momencie odblokowały się jakieś dodatkowe rzeczy, które mogliśmy do niej wsadzić, jako jakąś rękojeść czy coś w tym stylu, która poprawiała statystyki broni.
I tu pojawia się problem, to jest moim zdaniem taka zapowiedź pay to win, bo broń rzeczywiście wtedy jest ulepszona, na przykład na takim 7., na 8 levelu broń może nawet,
Na STG-44 jest bronią masowej zagłady.
tak, może nawet podwoić, no prawie podwoić swoje obrażenia. No, osoba, która dopiero zaczyna grę z jakimś tam karabinem, nie będzie miała szansy z osobą, która miała, no w tej becie był 25, z osobą, która ma 25 level, no bo ten sam karabin u osoby z 25 levelem jest silniejszy i no to mnie trochę przerażało. Potem już mi nie robiło różnicy, bo miałem wysoki level, no ale na początku było naprawdę ciężko.
No i trzeba przyznać, że właśnie przez to, co się dzieje, jest trochę wysoki próg wejścia i ciężko na początku się odnaleźć, szczególnie jeżeli gdzieś próbujemy grać z karabinami, legendarnymi karabinami drugiej wojny światowej, takimi jak M1 Garand, to nie jesteśmy w stanie konkurować z osobami, które grają karabinami maszynowymi lub pistoletami maszynowymi w postaci różnych broni, więc no nie wiem, czy to tak powinno być, ale to jest dopiero beta, więc myślę, że w balansie coś jeszcze się zmieni. Co jeszcze warto wspomnieć o lokacjach map. W grze było dostępne mapy znajdujące się we Francji, przypominające nam Normandię. Były też Ardeny i mapa dziejąca się na Gibraltarze. Co ciekawe, nie pamiętam, żeby jakaś gra drugowojenna na Gibraltarze się działa, więc będzie to jakaś nowość w nadchodzącym Call of Duty. Oczywiście fajnie, że są Ardeny, bo ja pamiętam tylko Call of Duty United Offensive, które działo się w Ardenach i miało dość ciekawą fabułę. Co do samej Francji, to nie wiem, czy oceniać, już tyle razy to widziałem w grach, że nie zrobiło to na mnie jakiegoś wrażenia. Gra jest bardzo ładna, lokacje są ciekawie zaprojektowane, aczkolwiek Gibraltar mi bardzo przeszkadzał, ale z jednego prostego powodu. Mapa jest na tyle zaprojektowana, że bardzo łatwo trafić kogoś tam granatem, a granaty w Call of Duty World War II to jest to, co mi się w Star Wars Battlefront lubiły najbardziej. Rzucasz granata przez całą mapę i w zasadzie po kilku sekundach masz triple killa albo poczwórnego killa.
To dokładnie tak samo jak wszystko było w Call of Duty pierwszym. Pamiętam, jak się zagrywałem, to tam też tylko zaczyna się runda, granat, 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 jedziemy do przodu.
O tyle jest ciekawie, że granat mamy tylko jeden na jedno życie, więc trzeba szybko umierać i od nowa regenerować granat.
Także trzeba szybko umierać.
Na zakończenie jeszcze powiem, że pierwsza część bety zakończyła się wczoraj, 28 sierpnia, ale kolejna część zostanie odpalona 1 września. I właśnie, Hubercie, chciałem się Ciebie zapytać, jako takie podsumowanie tego segmentu, o Twoje wrażenia gamescomowe z Call of Duty World War 2.
No moje wrażenia gamescomowe były po prostu takie, że o matko, im się znowu udało zrobić tę grę, która po prostu była oczekiwana od lat, ale to chłopaki tutaj przed chwilą zweryfikowali, że nie do końca tak jest. Te tryby, które zostały pokazane na Gamescomie, w które mogłem pograć i tam zdobywałem most oraz go broniłem, oraz grałem w taki typowy deathmatch, całkowicie mnie satysfakcjonowały, no ale Muszę na spokojnie poczekać, zagrać w betę. Teraz nie miałem możliwości zagrać w tę zamkniętą betę niestety, żeby zobaczyć, jak to się rzeczywiście wygląda, bo no, zrobić dobrze multi jest naprawdę trudno, a Battlefront, no rzucanie granatów jest fajne, <laughs> ale od nich się też umiera, więc...
Chciałem tylko powiedzieć, że ja mimo tych wszystkich negatywnych słów, które gdzieś tam rzuciłem, broń Boże nie skreślam Call of Duty World War 2. Bardzo mi się podobało, spędziłem sporo czasu grając w grę. Prawdopodobnie kupię sobie oczywiście jako osoba, która bardzo interesuje się tym konfliktem, ale jeżeli jesteście takimi ludźmi, którzy oczekują imersyjności, trochę realistycznej rozgrywki, no to mimo wszystkich zapowiedzi oczywiście tego nie znajdziecie. Znajdziecie tutaj czysty fun, dużo zabawy, ciekawe tryby, szybką rozgrywkę. W zasadzie nie będzie tak, że będziecie szukali przeciwnika, tylko od razu po respawnie prawdopodobnie na kogoś traficie i będziecie się strzelać. Więc to jest skierowane dla czystej zabawy i przyjemności i muszę przyznać, że jeżeli o to chodzi, to oceniam tę betę bardzo wysoko, aczkolwiek to, co najbardziej bawi w Call of Duty World War 2, to są ragdole, bo <laughs> niekiedy potrafimy dostać kulkę z pistoletu i przekręcić fikoła 360 stopni w powietrzu i wygląda to naprawdę śmiesznie, zabawnie i mimo tego, że jest to chyba trochę błąd, to bawi i sprawia sporo frajdy i przyjemności.
Zapewne ten materiał pojawi się również na naszym YouTubie, czyli youtube.com/gnmcrew. Tak więc zapraszam wszystkich do komentarzy, osoby, które grały na przykład w tą zamkniętą betę Call of Duty, jakie są wasze wrażenia, czy czekacie, czy zamierzacie zagrać w ten drugi weekend. Tak więc to były nasze wrażenia z bety Call of Duty World War 2, a my za chwilę przechodzimy do trzeciego i ostatniego dnia z Gamescomu.